Nie ma życia bez ceramidów dla cer suchych i dojrzałych, szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Dlaczego? Dlaczego gdzieś musimy umieścić albo serum, albo krem z ceramidami, albo obydwa? Dlatego, że ceramidy są budulcem naszej skóry, uszczelniają, pomagają uszczelniać przestrzenie międzykomórkowe, uszczelniają płaszcz hydrolipidowy, sprawiają, że on prawidłowo działa. Prawidłowo działa, czyli nie pozwala na uciekanie wody ze struktur skóry i nie pozwala na dostawanie się substancji, które mogą na przykład działać podrażniająco. W takim odczuciu waszym, które możecie poczuć, czy płaszcz, płaszcz hydrolipidowy jest prawidłowy, prawidłowo działa, czy wystarczająca ilość ceramidów jest w skórze. Skóra jest po prostu gładka. I to gładka nie tylko po zastosowaniu jakiegoś kosmetyku, ale w ogóle jest w miarę gładka, nie widzicie na niej, nie, nie czujecie szorstkości i jest w miarę w równomiernym kolorycie, czyli jeśli widzicie podrażnienia, zaczerwienienia, jeśli jest takie częste uczucie właśnie szorstkości, spięcia, napięcia bardzo mocno skóry, to prawdopodobnie możemy pomyśleć o tym, że brakuje jej ceramidów. Skóra wtedy jakby traci tą taką gładkość, sprężystość, zaczynają się takie wyrwy, łuski, yy, ucieka właśnie woda ze środka, yy, nie ma tej gładkości. Ceramidy naturalnego pochodzenia, jest to składnik biotechnologicznie pozyskiwany i skóra może je sobie uzupełnić z zewnątrz właśnie. Ze, ze środka jest to właściwie niemożliwe. Ceramidy są jednym z takich składników kosmetycznych, które doskonale yy, sprawdzają się właśnie aplikacja z zewnątrz i skóra je sobie wbudowuje tam, gdzie potrzebuje. To jest taka cudowna właściwość skóry i cudowna właściwość składników naturalnych, które mogą ją wspomóc i poprawić jej funkcjonowanie poprzez to, że zostaną właśnie wbudowane w strukturę, bo są substancje również nienaturalne, które skóra bardzo potrzebująca również może wbudować niestety w swoją strukturę, ale jej to nic nie pomoże, a wręcz przeciwnie, może zablokować pewne procesy, które w niej zachodzą. Ale to nie, nie musimy w tej chwili o tym, o tym mówić. Słuchajcie, ceramidy, krem lub serum dla cer, które nie mogą uzyskać takiego prawdziwego nawilżenia. Czyli możecie nawet, jeśli brakuje ceramidów w waszej skórze, to możecie nawet stosować świetne kosmetyki, ale mieć takie wrażenie, że nie możecie, nie ma efektu, który oczekiwaliście, nie osiągnęliście ani gładkości, ani nawilżenia, ani odżywienia skóry, bo po prostu to trochę jak takie przenoszenie wody dziurawym naczyniem.
Trochę przeniesiemy, ale bardzo duża ilość wycieknie i skóra, której braknie ceramidów, to właśnie takie trochę dziurawe naczynie, które nawet jak podajemy substancje aktywne, nawilżające, odżywiające, to gdzieś to nam ucieka, bo skóra nie może tego przyswoić i jakby korzystać w pełni. Na końcu powiem jeszcze, że natura to tak dziwnie wymyśliła, że produkuje substancje, które są potrzebne do tego, żeby skóra zachowała swoją gładkość, jędrność i coraz mniej tych substancji z wiekiem jest wytwarzanych. I nadal produkuje kolagen w wieku powiedzmy pięćdziesięciu lat. Nadal produkuje kolagen, nadal produkuje kwas hialuronowy, oczywiście w mniejszych ilościach niż na przykład w skórze niemowlęcia czy osoby bardzo młodej. Ale ceramidy, produkcja ceramidów zaczyna spadać po trzydziestym piątym roku życia i w wieku pięćdziesięciu lat skóra wytwarza mniej więcej połowę tych ceramidów, które wytwarzała za młodu. I to jest już, czyli już nie odtwarza tego, a ceramidy przy procesie choćby mycia, pocierania, jakby skóra traci. I nie może już ich wyprodukować, żeby uzupełnić te niedobory. Dlatego musimy podać skórze ceramidy z zewnątrz, żeby ona odzyskała właściwie swoją pełną, można powiedzieć, zdrowie i funkcjonalność, tak? A za tym idzie gładkość, ładny wygląd i to, żeby mogła korzystać z kosmetyków, które jej podajemy.